Witam, Patryk Wójcicki, firma Euralis. Znajdujemy się dzisiaj na Śląsku w miejscowości Czerwionka-Leszczyny i chciałbym Państwu opowiedzieć o jednej z naszych odmian, a mianowicie o odmianie ES Creative. ES Creative została zarejestrowana w 2016 roku w katalogu unijnym. Jest to kukurydza drugiej grupy, średnio wczesnej, czyli FAO 240. Użytkowana jest głównie w kierunku ziarnowym. Ziarniak jest w typie Tropical Dent, czyli w typie tej naszej unikalnej genetyki, która charakteryzuje się trzema takimi podstawowymi, najważniejszymi cechami, a mianowicie jest to bardzo wysoki potencjał plonowania, łatwość oddawania wody oraz stabilność tego plonowania niezależnie od przebiegu pogody. ES Creative polecana jest do uprawy na terenie całego naszego kraju. Jeżeli chodzi o dobór stanowiska, jest to odmiana bardzo elastyczna. Rewelacyjnie sobie daje radę zarówno na tych słabszych stanowiskach, jak i średnich i bardzo mocnych. Charakteryzuje się dodatkowo bardzo wysoką zdrowotnością oraz odpornością na wyleganie, co jest naprawdę ważne, szczególnie w tym roku przy takim przebiegu pogody, gdzie naprawdę kukurydzę zbieramy bardzo późno. Ta odporność na wyleganie jest bardzo ważna. Widać, plantacja, na której się znajduje, już jest praktycznie gotowa do zbioru. Mamy listopad, a proszę zwrócić uwagę, praktycznie niewidoczne jest wyleganie, co bardzo dobrze świadczy o tej odmianie kukurydzy. Koniec jeszcze zmierzymy sobie wilgotność. Proszę zobaczyć jeszcze, jak bardzo ładnie wygląda po przełamaniu kolba. Osadka jest bardzo mała, cieniutka, ziarniaki są głębokie, bardzo łatwo się omłacają. A teraz zmierzmy już wilgotność. Zachęcam do spróbowania tej odmiany. Odmiana ES Creative jest dostępna u naszego wyłącznego dystrybutora tej odmiany na Polskę, Agrocentrum Strzelce Opolskie, które należy do grupy G5. Więcej informacji możecie Państwo sobie sprawdzić na stronach internetowych naszych, bądź kontaktując się z przedstawicielami z Agrocentrum Strzelce Opolskie. Wilgotność już pokazuję. 25,2. Więc tak jak mówiłem, gotowa jest do zbioru. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia do następnego razu.